Gdyby Wiktor wyjechał dzień później, tak jak planował, wróciłby do domu, a nie do siebie samego. Gdyby jego spotkanie w Gdańsku się nie odwołało, jak czasem odwołuje się niepotrzebne zamówienie, może nigdy by się niczego nie dowiedział. Ale tak, wiedział wszystko. I to było gorsze niż niewiedza. Stał przy terminalu, czekał na wejście do pociągu i po raz pierwszy od dawna nie czuł irytacji z powodu opóźnienia, tylko dziwną lekkość. Jakby świat postanowił mu dziś pomóc. Wiktor nawet nie zadzwonił do nikogo. Po prostu wsiadł do pociągu. Kupił jej ser. Ten sam, miękki, z białą pleśnią, który zawsze chowała przed gośćmi. I książkę, nowość, tę, którą odkładała na urlop. Myślał, zrobię niespodziankę. Wieczorem pójdę na plażę, usiądę obok niej. Zdziwi się. Pośmiejemy się. Jeszcze nie wiedział, jak bardzo się zdziwi. I kto będzie śmiał się ostatni. W przedziale było duszno. Naprzeciwko siedział chłopak z laptopem i kolą. Oglądał jakiś głupi serial. Wiktor zamknął oczy. I, jak zawsze, zapadł się w wspomnienia. Jak kiedyś czekała na niego na peronie. W białej koszuli, bez makijażu, z zieloną spinką do włosów. Jak pierwszy raz powiedziała: masz coś z oczami. Patrzysz, jakbyś miał do mnie żal. Odpowiedział wtedy. Może dlatego, że już chcę do domu. Do ciebie. Potem urodził się Artur. Potem kredyt mieszkaniowy, delegacje, nieprzespane noce, raty za samochód, milczenie w łazience, kłótnie o proszek do prania, urlop raz na dwa lata. A teraz kurort. Prezent dla niej. Prezent dla siebie. Prezent dla wszystkiego, co z nich zostało. Otworzył komunikator. Ostatnia wiadomość od Leni była wczoraj. Zdjęcie z plaży. Nogi na tle leżaka. Podpis. Tu jest dobrze. A u ciebie? Napisał. Wkrótce się dowiesz. Ale nie wysłał. Coś kliknęło w środku. Nagle przypomniał sobie, jak dawno przestała całować go w usta. Tylko w policzek. Albo w czoło. Albo w ogóle, tylko skinienie głową. Na początku myślał, zmęczenie. Potem wiek. Potem przestał w ogóle myśleć. A teraz pomyślał. Pierwszy raz od bardzo dawna. Dokąd w ogóle znikają drobne gesty? Gdzie się podziały kocham, rzucone mimochodem? Dlaczego nagle staje się normalne nie przytulać się do snu? Dlaczego już nie chce się dotykać dłoni, stojąc w kolejce w sklepie? Wiktor patrzył przez okno, jak mijają stacje. Czuł, jak w środku cicho zbiera się złość. Ale nie na nią. Na siebie.
Stał się obcy w swojej własnej rodzinie. I nawet tego nie zauważył. Na stacji końcowej nie wziął taksówki. Chciał się przejść. Plecak na ramieniu. Krótkie spodenki. Kapelusz z rondem. Ten rzadki dzień, kiedy sam siebie nie poznaje. Pachniało morzem, mokrym piaskiem i wolnością. Albo, jeszcze nie wiedział, samotnością. Zobaczył plażę. Białe parasole. Dzieci biegające z piłką. Szum fal. Uśmiechnął się i poszedł szukać Leni. Szukając, przypomniał sobie, jak kiedyś mówiła. Nie znikaj, dobrze. Nawet jeśli się złościsz. Po prostu usiądź obok. I milcz. Ja zrozumiem. Usiadł. Zamilkł. Ale ona nie zrozumiała. Nie szukał jej długo. Rozpoznał od razu, po paznokciach, po palcach, po tym, jak trzymała szklankę z lemoniadą. Kapelusz z białą wstążką, jego okulary, te, które zapomniał w domu. Nogi, długie, opalone. Nie jego. Obok niej, facet. Gładko ogolony, ramiona w tatuażach, ciało, wolne. Taki typ, co śmieje się odrobinę za głośno. I nie patrzy w oczy, tylko tam, gdzie nie każdy ma prawo patrzeć. Maksym, zdaje się, pojawiał się w rozmowach. Kolega z pracy. Max zaprosił mnie do projektu. Max zna lepszą plażę. Max powiedział, że wszyscy musimy się wyluzować. No to się wyłuzowali. Wiktor się nie ukrył. Nie zrobił kroku w tył. Po prostu ruszył naprzód. Prosto do nich. Nogi miał jak z ołowiu. Powietrze gęste. Serce milczące. Nie czuł złości. Żadnej myśli. Tylko ciało, jakby się odłączyło i samo wybrało kierunek. Szli. Oni go nie zauważyli od razu. Lena śmiała się. Położyła rękę na brzuchu Maksyma. On coś opowiadał. Lekko. Swobodnie. Jakby wszystko było dozwolone. Gdy podniosła wzrok i zobaczyła męża, nie krzyknęła. Nie zerwała się. Po prostu zastygła. W środku. Spojrzenie zrobiło się szkliste. Sekunda i wszystko. Wiktor usiadł. Tuż obok. Na piasku. Odłożył plecak. Rozpiał suwak. Wyjął ser. Nie patrzył ani na nią, ani na niego. Minęło może pięć sekund. Potem odwrócił się do Leni. Spokojnie. I powiedział. Tego nie zapomnę. Nigdy. Mrugnęła. Raz. W oczach nie było przerażenia. Nie było żalu. Było zagubienie. I coś w rodzaju pretensji. Jakby to on nie powinien był przyjść. Jakby przeszkodził jej oddychać. Pierwszy wstał Maksym.
Stary, o co ci chodzi? Wiktor nie spojrzał na niego. Tylko na Lenę. Tę samą, która kiedyś trzymała go za rękę przy porodzie. Która karmiła go łyżeczką, gdy miał gorączkę. Która szeptała nocami, nie pozwolę nikomu cię skrzywdzić. Spojrzał na nią i zrozumiał. Już pozwoliła. Wstał. Powoli. Założył plecak. Pył przykleił się do dłoni. Nie strząsnął go. Odwrócił się i odszedł. Nie oglądając się. Piasek chrzęścił pod stopami jak skorupki. A w głowie dudniło tylko jedno słowo. Pusto. Za jego plecami został leżak. Okulary. Nogi, nie jego. I kobieta, która kiedyś na niego czekała. On zniknął. Nie jak w filmie, bez paszportu, bez rzeczy, bez przeszłości. Nie. Wszystko było blisko. Bankomat, plaża, ona. Po prostu odciął wszystko, co go z nią łączyło. Telefon, nawigację, karty, nawet imię, inne. Lena dzwoniła. Najpierw co pięć minut. Potem co piętnaście. Potem raz na godzinę. Potem w komunikatorze. Potem do syna. A potem tylko patrzyła w punkt, gdzie on siedział. Jego nie było. Nie krzyczała. Maksym coś mówił, proponował kawę, chciał pojechać do knajpy. Nie słyszała. Patrzyła na jego kapelusz, który zdjął, gdy siadał. Zwyczajny, beżowy, z ciemnym paskiem. I nagle zrozumiała, nawet nie wie, po co przyjechał. Niespodzianka? Sprawdzenie? Przecież nie spała z Maksymem. No pośmiali się. No wypili. No nogi położyła. I co z tego? Zawsze uważała, że zdrada to sprawa ciała. A on nawet nie pozwolił jej nic powiedzieć. Usiadł. Powiedział. I odszedł. Wiktor wynajął pokój w najbliższym pensjonacie. Starszy recepcjonista z wąsem nie zadawał zbędnych pytań. Przedstawił się jako Olek. Po prostu Olek. Powiedział. Chciałbym zostać parę dni. Bez dokumentów. Bez formalności. Można. Ten skinął głową. Starzy ludzie czują, kiedy lepiej człowieka nie dotykać. Położył się na łóżku, nie zamykając oczu. Z sufitu kapała woda. Stary system. Jedna kropla na dwie sekundy. A w głowie brzmiało jedno zdanie, które kiedyś zażartował do Leni. Tylko to nie był żart. Jeśli kiedyś mnie zdradzisz, nie będę krzyczał. Po prostu zniknę. Wtedy się roześmiała. Pocałowała go. Taki prawdziwy pocałunek. Usta do ustęp. Bez reszty. Leżał tak do wieczora. Potem poszedł do najbliższego sklepu. Kupił mleko, chleb, ser.
Ser został w plecaku. Ten, który niósł dla niej. Otworzył plecak. Ser spocił się. Zapach był ostry, znajomy, jak wspomnienie. Wyrzucił go do kosza i ledwo powstrzymał odruch wymiotny. Następnego ranka Lena pojechała na stację. Sprawdziła rozkład. Nie mógł wyjechać. Nie było go na listach. Na dworcu pusto. W hotelu go nie ma. Na plaży tylko piasek. Te same parasole. Ale jakby nie jej. Usiadła w kawiarni i zaczęła pisać wiadomość. Witek, to nie to, co myślisz. Skasowała. Porozmawiaj ze mną. Skasowała. Gdzie jesteś? Wysłała. Nie odczytał. Jego numer brzmiał teraz zawsze tak samo. Abonent chwilowo niedostępny. Spróbuj później. Tylko że później nie nadchodziło. Wiktor znów patrzył w sufit. Tym razem nie kapało. Ale było mokro. Sam nie zauważył, kiedy zaczęły lecieć łzy. Nie jak u kobiety. Nie szloch. Ciche, dorosłe. Te, które nie wracają. Nie był zły. Nie pragnął zemsty. Po prostu zrozumiał, ona może, a on już nie potrafi. Otworzył notes, napisał jedno słowo. Rozwód i narysował pod nim kropkę. Wielką, tłustą. I podpisał. Nie dla niej. Dla siebie kropka. W domu pachniało miętą i pustką. Lena weszła, zdjęła sandały i usiadła prosto w przedpokoju, nawet się nie rozbierając. Torebka upadła obok, telefon zadzwonił, wiadomość od przyjaciółki. No i jak wakacje? I jak tam Maksio? Twarz puszczająca oko. Nie odpisała. Artur wyszedł z kuchni z kubkiem herbaty. Mamo, już wróciłaś. Przecież tata miał wrócić dopiero pojutrze. Wyprostowała się. Tata, tata został. Ma dużo pracy. Stres. Poprosił, żeby trochę pobyć osobno. Patrzył na nią długo. Nie wierzył. Ale skinął głową. Mieszka w hotelu. Tak. Wszystko okej. Uśmiechnęła się. Oczywiście. I dopiero w łazience zrozumiała, że już nie potrafi kłamać. Nawet sobie. Lustro było zaparowane. Starła parę dłonią i zobaczyła twarz, której nie znała. Oczy obce. Policzki obwisłe. Zmarszczki nie ukrywały się już jak dawniej. Usta zaciśnięte. Po raz pierwszy zauważyła, że już od dawna nie maluje się rano. Nie poprawia włosów. Nie czeka na nic. Przesunęła palcami po policzku, a w głowie odezwał się głos. Nawet nie wiesz, kogo straciłaś. Bo nie patrzyłaś. Tylko korzystałaś.
Przypomniała sobie ostatnie miesiące. Jak coś mówił, a ona nie słuchała. Jak przynosił kawę, a ona mówiła, wolałabym herbatę. Jak głaskał ją po plecach, a ona, nie teraz. Jak znikał, po trochu, przez milczenie, przez gest, przez spojrzenie. Przypomniała sobie, jak kiedyś patrzył na nią z balkonu, po prostu patrzył. A ona pomyślała, czego ty chcesz ode mnie? A on nic nie powiedział. Odwrócił się i poszedł do kuchni. Pewnie już wtedy odszedł. Zostało tylko ciało. Wyjęła kartkę. Napisała. Witek, nie chciałam cię stracić. Po prostu myślałam, że nigdzie nie pójdziesz. Pauza. Masz rację. To była zdrada. Nie ciałem, spojrzeniem. Chłodem. Obojętnością. Sama nie wiem, po co. Pauza. Potrzebuję cię. Nawet jeśli milczysz. Nawet jeśli nie wybaczysz. Po prostu bądź. Blisko. Pauza. Przeczytała. Zmięła. Wyrzuciła. Do Maksyma zadzwoniła dopiero wieczorem. Nie odebrał. Następnego dnia napisała. Muszę porozmawiać. Odpowiedź przyszła krótka. Myślę, że nie powinniśmy tego kontynuować. To był błąd. Błąd. Maksym, który tak łatwo dotykał jej nóg, który szeptał o nowym życiu, który robił drinki i żartował, teraz zniknął. Jakby nic się nie wydarzyło. Jakby to nie on leżał z nią pod słońcem. Jakby to był pusty powietrze. Roześmiała się. Głośno. Prawie histerycznie. Śmiech przeszedł w kaszel. Kaszel, w łzy. Usiadła na podłodze, oparła się o drzwi łazienki. I po raz pierwszy od dawna powiedziała na głos. Straciłam go. Na zawsze. Wiktorowi już nie pisała. Co można powiedzieć komuś, kto odszedł bez słowa? Jak dogonić cień? Jak naprawić coś, czego nie da się już wypowiedzieć? Wyłączyła telefon. Poszła do kuchni. Otworzyła starą pudełko ze zdjęciami. Ślub. Mały Artur. Lato. Wycieczka do Kazimierza. On w kapeluszu. Ona w białej sukience. Uśmiech u niej, szczęśliwy. U niego, powściągliwy, ale żywy. Dotknęła jego twarzy na fotografii. I wyszeptała. Wróć. Choćby na sekundę. Żebym zdążyła przeprosić jak trzeba. Bez ale, bez jeśli, bez ty też.
Po prostu wybacz mi. Ale zdjęcie milczało. I lustro też. Obudził go zapach wilgoci i dźwięk czajnika, który nie wrzał, tylko stał na kuchence, jak wspomnienie domu. Trzeci dzień w pensjonacie. Stare ściany. Stare łóżko. Stara cisza. I ani jednej odpowiedzi. Poszedł do stołówki. Usiadł przy stole pod oknem. Naprzeciwko starsza para. Około siedemdziesiątki. On w kamizelce. Ona w różowym berecie, z obrączką na cienkim palcu, która zdawała się już być częścią skóry. Jedli razem w milczeniu. Ale to nie była cisza, to była zgoda. Czasem ona podnosiła na niego oczy. On uśmiechał się do niej. I w tym uśmiechu było coś, czego Wiktor nie widział już bardzo długo. Oderwał się od filiżanki i zapytał. Długo jesteście razem? Kobieta odwróciła się do niego, zdziwiona pytaniem, jakby zapytał. Czy w ogóle oddychacie? Pięćdziesiąt trzy lata. Jak wam się to udało? Zamyśliła się. Mąż nic nie powiedział. Sięgnął tylko po bułkę. A ona odpowiedziała. Spokojnie. Prosto. Najważniejsze nie jest bycie wiernym. Najważniejsze, żeby nikt nie znikał bez słowa. To jest najstraszniejsze. Wiktor skinął głową. Ale w środku zadrżał. Zrozumiał. Powiedziała dokładnie to, czego sam się bał. Bo przecież on zniknął. Nie powiedział. Nie wyjaśnił. Nie krzyknął. Nie dał szansy. Po prostu wyszedł z jej życia. Cicho. Godnie. Śmiertelnie. Wrócił do pokoju. Usiadł. Otworzył notes. Lena. Pewnie teraz się złościsz. Albo płaczesz. Albo mnie nienawidzisz. A może odwrotnie, poczułaś ulgę. Nie wiem. I nie chcę wiedzieć. Ten list nie jest dla ciebie. Jest dla mnie. Żeby nie zwariować. Zdradziłaś mnie nie ciałem. Zdradziłaś lekkością. Pozwoliłaś sobie być beze mnie. I było ci z tym dobrze. Nie mszczę się. Nie cierpię. Po prostu nie mogę już być obok człowieka, który zapomniał, jak patrzę. A ja patrzyłem. Zawsze. Odłożył długopis. Zamknął oczy. Oparł się o ścianę. Zasnął tak. Z niedokończonym listem na kolanach. Obudził go dzwonek. Syn. Artur. Tato, gdzie jesteś? Głos był dorosły. Zmęczony. Ale bez wyrzutu. Wiktor milczał przez sekundę, potem odpowiedział. Tam, gdzie nikt nie szuka. Mama dzwoniła. Nie odbierasz. Wiem.
Ona. Zawahał się. Zgasła, tato. Takiej jej nigdy nie widziałem. Siedzi, patrzy w jeden punkt. Nie kłóci się. Nie kłamie. Po prostu milczy. Jakby ktoś umarł. Pauza. Może i umarł, powiedział cicho Wiktor. Ty żyjesz. Nie wiem, synu. Rozłączył się. Godzinę później jechał wynajętym samochodem do starego domu. Tego, w którym kiedyś spędzili pierwsze wspólne lato. Kiedy jeszcze nie było dzieci. Kiedy jedli arbuzy na dachu. Kiedy pierwszy raz powiedział: z tobą można milczeć. I to jest lepsze niż jakikolwiek seks. A ona wtedy się roześmiała i powiedziała: ale seks też, mam nadzieję, będzie. Znalazł dom. Usiadł na tej samej ławce. Otworzył plecak. Wyjął zdjęcie. Ślub. On w garniturze. Ona w sukni z odkrytymi ramionami. Oboje, naiwni, pewni, jakby przed nimi była wieczność. Odwrócił fotografię. Pusta strona. Wziął długopis. Napisał. Wciąż tu jestem. Po prostu już nie z tobą kropka. Włożył zdjęcie do kieszeni. Wstał. I odszedł. Dokąd? Nie wiedział. Ale nie do niej. Jeszcze nie. Ona trafiła tam przypadkiem. Po prostu jechała. Po prostu skręciła. Po prostu nie wiedziała, dokąd jeszcze może. A kiedy wysiadła z samochodu i zobaczyła jego plecy, nie uwierzyła. Siedział. Na ławce. Z książką. Tą samą, którą dla niej wiózł. Nie czytał jej. Trzymał na kolanach. Po prostu trzymał. Jak przypomnienie o tym, że próbował. Zrobiła krok. Drugi. Nie spieszyła się. Serce biło, jakby miała znów dwadzieścia lat. Tylko że wtedy była odważniejsza. A teraz nie wiedziała, co powiedzieć. Wiktor odwrócił się. Spokojnie. Bez zdziwienia. Jakby wiedział, że przyjdzie. Lena. Ja. Nie zaczynaj od ja. Nie jesteś w pozycji, żeby zaczynać od siebie. Usiadła obok. Między nimi dwa zaciśnięte pięści powietrza. On patrzył przed siebie. Ona na niego. Byłeś tu przez cały czas. Tu. Tam. W środku. Dlaczego nie odbierałeś? Bo nie dzwoniłaś do mnie. Dzwoniłaś do siebie. Do swojej wersji. Tej, w której nic nie zawiniłaś. Powiedział to bez gniewu. Po prostu jak fakt. I to zabolało bardziej niż krzyk. Nie spałam z nim, powiedziała. To nic nie zmienia.
Naprawdę myślisz, że chciałam cię zdradzić? Nie. Myślę, że przestałaś się tego bać. A potem przestałaś uważać to za coś poważnego. Przełknęła ślinę. Spojrzała na swoje dłonie. Potem na książkę. To. Tak. Ta sama. Pauza. Chcesz wiedzieć, co było tą ostatnią kroplą? Zapytał cicho. Chcę. Odwrócił głowę. Oczy miał suche, ale puste. Że nawet nie przeprosiłaś. Tłumaczyłaś się. A mi była potrzebna prawda. Nie usprawiedliwienie. Zamknęła oczy. Bo wszystko, co mogła powiedzieć, już nie miało znaczenia. Bo nie odszedł wtedy. Ale już nie był obok. I ty to wszystko w sobie nosisz. Szepnęła. Skinął głową. Nie noszę. Niosę. Każdego dnia. Coraz ciszej. Coraz ciężej. Wstał. Powoli. Zostawił na ławce zdjęcie. Ślubne. Na odwrocie dwa słowa. Żyj. Beze mnie kropka. Ona została siedzieć. On odszedł. Cicho. Jak wtedy.